Ty, mamy te same oczy.
No, właśnie się skinami dobraliśmy, kurwa.
Siemano, z tej strony Spektra. Ze mną jest dzisiaj nie kto inny jak
Karolina, cześć.
Siemandero. Witamy was w Floating Island Survival. Coś, w co kiedyś już grali legendarni w sumie jak na te czasy youtuberzy, ała, Madzik89 i Husiek, którymi się po części tutaj wzorujemy. Najzwyklejszy w świecie let's play z tą... Zostaw tą trawę. No więc tak, mamy zadania. Przede wszystkim zacznijmy może od zasad gry. Na zadania jeszcze przyjdzie czas, bo troszeczkę ich jest. Z najważniejszych. Graj na trybie łatwym. Mamy tryb łatwy ustawiony na serwerze. Nie używaj modów dających przewagę. My sami w sobie jesteśmy przewagą dla całej tej mapy. Nie giń celowo, żeby zregenerować życie lub głód, czyli nie robimy czegoś takiego, że... O właśnie, czegoś takiego nie robimy, ponieważ jest to <laughs> celowa próba <laughs> zregenerowania głodu.
Niemiło tak.
No i nie wychodź poza granicę mapy, jest wystarczająco duża, to się zgadza, zwłaszcza jeśli zaprowadzimy was w pewne miejsce, gdzie nam się przypadkowo <laughs> zrespił monument wodny. O, macie tutaj ładny widok od dołu. Licznika śmierci nie wprowadzamy, bo to by nie miało sensu, po prostu wywaliłoby go w kosmos. Poza granicę mapy się raczej udawać nie będziemy, mamy tylko wskazówkę od autora mapy, że gdzieś plus minus w tamtą stronę, jakbyśmy się tak prosto, prosto wybudowali takim bardzo długim mostem za wyspę, nie wiem, tam chyba z 200 albo 300 kratek się nawet idzie. Tam jest taki balon latający, sterowiec można powiedzieć, tylko wersja bardzo miniaturowa, który no po prostu trzeba odkryć, nie trzeba odkryć, ale jest on bonusem, do którego na pewno się udamy, jak Karolina przestanie wąchać kwiatki. Z zadań same ciekawe rzeczy.
<chuckles>
<laughs> Jedna z nich <laughs> znajduje się tam z tyłu pod drzewami.
Zostaw mnie.
Mamy tu tak. Zbuduj dwupiętrowy domek z oknami z bloków szkła. Nie zostało tutaj to dodane, ale oprócz tego jeszcze będzie to musiał być domek ceglany. Cegły weźmiemy z miejsca, w którym Karolina przed chwilą była, czyli tam w stawku jest glina, więc z tym nie będzie problemu. Stwórz kominek. Kominek ma być stworzony w domu, ma być ładny. Kinia już pracuje.
Ej, znalazłam coś.
Co znalazłaś?
Przejście.
Właśnie widzę, takie szybkie w dół.
Dokładnie.
Znajdź wszystkie ukryte skrzynie na mapie. Niestety autor mapy nie zdradził nam informacji odnośnie tego, ile ich jest, ale wszystkie trzy, znaczy na pewno to nie są wszystkie trzy, ale co najmniej trzy mamy na widoku i jeszcze co najmniej dwie są gdzieś na mapie, na tej zlokalizowane, bo oprócz tego jest jeszcze Nether. Co jest w Netherze? Przyznam się bez bicia, ani ja nie byłem, ani Karolina, więc dopiero będzie to dla nas niespodzianka, ale pewnie tam coś też będzie. Czwarte wyzwanie, unieszkodliw mob spawner, możesz go zniszczyć. Gdzieś się znajduje na mapie, podejrzewamy, że gdzieś na tej wyspie, ale tego nie wiemy. Być może też jeszcze w Netherze będzie. Oprócz tego przede wszystkim aktywuj portal do Netheru. Flinta będzie trzeba ogarnąć i żelazo, którego na mapie jest dosyć dużo. Ktoś właśnie życiowe osiągnięcie zdobył. Zdobądź obie płyty muzyczne. Są gdzieś dwie płyty porozsiewane na całej mapie. Bóg wie gdzie. Będziemy szukać. Obowiązkowo. Znajdź szafę grającą i będziemy musieli te płyty puścić, ale raczej tam Zenka Martyniuka nie będzie, więc nie wiem, czy się opłaca. Zbuduj most do każdej wyspy, to znaczy z tych wysp, które tutaj widać, to znaczy jest jedna, druga, trzecia, te małe wysepki na środku się nie liczą. Między nimi musimy zbudować mosty, to znaczy nie muszą one być bezpośrednio z naszej wyspy, ale jak tak patrzę, to i tak w sumie będą, bo te wszystkie wysepki są mniej więcej tak zlokalizowane, że do każdej można bezpośrednie dojście zrobić. Ty umiesz budować mosty? Czy tylko palić?
Umiem. Umiem.
Umiesz. Okej, świetnie.
Umiem.
To będziesz budowniczym, pochwalisz.
Pochwalę się potem.
Trzymam za słowo. I widzowie też, o ile jacyś będą.
Okej. <laughs> To jest smutne. <laughs>
Zrób ładny ogródek z kwiatami. Tym nie zajmuje się Karolina, nie ma opcji. I ja przejmuję.
No jak to?
No, ty byś wszystko zrobiła najchętniej, co?
Może nie wszystko, ale kwiatuszki, no stary, słuchaj.
No dobra, niech będzie.
Pasuje jak najbardziej.
Ty, dopiero tą sadzonkę tu postawiłaś, już drzewo wyrosło.
O!
Stwórz farmę arbuzów i dyń. Niestety ani tego, ani tego na tej wyspie nie ma. Stwórz farmę drzew dębu. No to można powiedzieć, że już ją <laughs> stworzyliśmy, to nawet mogę zniszczyć tabliczkę. Tabliczki na usunie.
Stworzyliśmy, tak? No.
Tak, tak. Stwórz farmę drzew brzozy. Czy my tu mieliśmy brzozę? Chociaż jedno, wydaje mi się, że tak.
Nie.
Nie?
Muszę być gdzieś dalej, albo jakaś sadzonka gdzieś, nie mam pojęcia szczerze.
To raczej będzie sadzonka, bo ja tu nigdzie drzew brzozy nie widzę. Nie wiem, czy przypadkiem jeszcze skrzynki nie będzie w tym gigancie, bo Umówmy się, nie bez powodu ten gigant tu powstał.
No ja właśnie też. No.
Nie widzę, gdzie to mogłoby być, także raczej nie jest to na ten moment w naszym zasięgu, albo będzie faktycznie tam na szczycie. Czy ja mogę powiedzieć, że farmę pszenicy zrobiliśmy?
Tak. Oj, sorka, nie chciałam.
Tak, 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 no, jasne. O.
Oddaj mi, oddaj. O, dobra, git.
Zrobiliśmy.
<laughs> Tak było.
Farmę pszenicy <laughs> można już zniszczyć. Stwórz farmę drzew ciemnego dębu. Nie mam pojęcia, gdzie może to być ciemny dąb. Prędzej bym obstawiał właśnie, że będzie gdzieś brzoza. Ogólnie może być z ciemnym dębem ciężko. Pewnie gdzieś też będzie rozsiany po mapie, więc stwórz farmę muchomorów i stwórz farmę borowików. Te grzyby są gdzieś tutaj na mapce. Będzie trzeba tylko je zebrać. Chyba jedne nawet są pod nami borowiki, to tylko je będzie trzeba zebrać. I zdobyć mączkę kostną, żeby wyrosły. Masz na to pomysł?
Na borowiki?
No, w sensie, no.
<chuckles> Coś się wymyśli w trakcie, stary. Damy radę.
Okej, brzmi jak super pomysł.
Tak, też mi tak wydaje.
Stwórz farmę trzciny cukrowej. Nie wiem jeszcze, gdzie ona jest, więc też będzie trzeba znaleźć. Stwórz nożyce i zrób farmę pnączy. Nie wiem, po co takie wyzwanie zostało wymyślone, ale żeby można było je zrobić, to właściwie to będzie trzeba nie ścinać tego dużego drzewa, bo na nim jest dużo pnączy.
Wiem, miałam taki plan.
Jak... Bardzo dobrze. A, bo ty już zdążyłaś przeczytać wszystko.
Dokładnie.
Stwórz farmę kaktusów. To będzie normalne zadanie. Tylko trzeba znaleźć kaktusy. No shit, Sherlock. I stwórz farmę kwiatów, którą ja bardzo bym chciał...
<unintelligible>
A czekaj.
Dobrze, no to jak chcesz, to sobie zrób.
Ej, czekaj, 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 czekaj chwilę, bo tutaj mamy prawie że zdublowane zadanie.
No.
9, zrób ładny ogródek z kwiatami i 21 stwórz farmę kwiatów.
O, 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 okej, dobra. To ja zrobię farmę kwiatów, a ty zrobisz ładny ogródek po prostu z kwiatkami.
Ale wiesz, żeby zrobić farmę kwiatów, to trzeba zaś mączkę kostną? A skoro trzeba mączkę kostną, to znaczy, że będzie też trzeba szkielety znaleźć.
Damy radę.
Na razie żaden potwór się jeszcze nie zrespił. W sumie to może i dobrze.
Dojdziemy do tego.
No i to tyle zadań w sumie. Być może jeszcze jakieś dodam. O, czekaj, wykrakałem. Ktoś się na ciebie sfokusował, ewidentnie. Przyciągasz przystojniaków.
Cip, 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 cip. Nie no, ja zapraszam kolegę.
Tak? Myślisz, że on ci da mączkę kostną?
Tak, na pewno. Ja w to wierzę.
Albo zaprowadzi do dealera mączki kostnej.
O kurde.
Co się stało się?
Okej. Ten mi wypadł. Silverfish. Znalazłam jakąś... Kurczę, znowu. Jakąś tą znalazłam. Fajną jaskinię.
Bo ty już tam w dół zeszłaś. Jaskinię fajną.
Mhm.
Okej. Coś tam jest? Że tak spytam.
Żelazo.
Okej. A masz kamienny kilof już?
Mam.
Elegancko, to ja wykończę twój stary. To źle zabrzmiało.
Dobrze. <chuckles>
I zrobię piecyki. Okej, rozwalił mi się kilof, to mogę sobie zrobić akurat syczenie przez chwilę. Myślałem, że creeper gdzieś. Ale ja jestem mądry, mam ponad pół staka kobla w skrzynce.
O.
<laughs> A ja poszedłem wykopać.
O.
Świetnie. Co o, bo to brzmi, jakbyś coś znalazła.
<chuckles> Tak. Sugarcanesy. Sugarcane, tak. O! Jeszcze portal znalazłam do Netheru.
Wszystkie te osiągnięcia beze mnie.
Będziemy...
Świetnie.
Nie, no, no sorry, no.
Wiesz co, ja muszę zobaczyć, żeby to potwierdzić.
Chodź. Ja zapraszam.
Ciemno tu jak w domu.
Ja wiem. Idź tam.
Ze zgaszonym światłem. No i idź tam, idź przodem, no.
A to czekaj, to nie w tą stronę było, sorry. To było tutaj.
To wygląda, jakby się na X-rayu przekopała.
Nie, to tutaj był ten. Glina była, którą trzeba było rozwalić po prostu.
Aha, w ten sposób. Dobra.
No tak.
Czyli co? Brakuje nam jednego bloku obsydianu. Gdzie on może być?
Da się zrobić. Nie mam pojęcia, ale...
Masz lawę?
Nie.
A, myślałem, że nosisz w kieszeni.
Zawsze. <chuckles>
Dobra. Ała.
Będzie trzeba zrobić...
Au, no. Silverfish się pojawił. I jakoś tak się zbugowałem, że on sobie stoi w miejscu, ja sobie stoję w miejscu i on do mnie nie idzie, ani ja do niego.
O, widzisz. No.
Weź tu zejdź do mnie.
Bardzo miło z jego strony. Idę. Co się dzieje, panie kierowniku?
No tu jest Silverfish.
Właśnie widzę. <chuckles>
O. One tak mało HP mają?
Tak, one są na 2 hity kilofem.
Dobra, tu...
Bardzo przyjemne.
<laughs> Tak. <laughs> Całe szczęście. Dobra, tu jest tablica z zadaniami. Jak tu się... Aha, tutaj było to wejście, dobra. Jedna skrzynka generalnie jest zaraz pod nami. Tutaj na spawnie. Ja się pozwolę do niej dostać. Tylko nie wiem, czy mi się tam nie przyda budulec jakiś.
Dobra.
Mamy już farmę trzciny, jak coś.
Farmę trzciny. No to można zniszczyć w sumie. W sensie nie farmę, nie? W skrzynce były tak: 2 drewniane miecze, 20 zgniłych mięs, 5 kości, 2 nasionka, 7 piórek i perła kresu.
O. Hej. To brzmi jak spoko skrzynka na początek.
Brzmi, wiesz jak to brzmi? Jak dobre ciasto.
Jak? <chuckles> Zjadłabym dobre ciasto.
Na ten moment zrób. W sumie nie.
A zrobię sobie.
Aha, że, nie, mówiłem, że w Minecrafcie, nie?
A, no to nie no, nie mamy jajek, nie mamy mleka. No słuchaj, ciężko.
I nie będziemy mieli, ponieważ tutaj na całej mapie niestety nie ma żadnych zwierząt.
O, szkoda.
Ani się, i chyba się też nie pojawiają, jest wyłączone ich pojawianie. Możesz wziąć w rękę drewniany miecz. Pozwalam. Nie zrób sobie krzywdy.
Tobie mogę zrobić. <chuckles>
Ale miło.
Zawsze.
Dobra. Zbuduj dwupiętrowy domek z oknami z bloków szkła. To ja proponuję, żebym się zajął... Czekaj, czy my nie mamy już patyków?
No wiem, porzuciłeś się po prostu, wiesz?
Daj patyki. Tu są, dobra.
No masz tam.
Ja się zajmę wydobywaniem gliny, a do ciebie mam prośbę. Widzisz tą górkę tutaj?
Tak.
Chciałbym, żeby była zrównana z tym poziomem.
Skopać ją? Dobra.
Da radę?
Tak.
No to super. Takiego majstra potrzebowałem. Czy ja się tu nie utopię? Czekaj, tu jest sam piasek. A, tu jest glina dopiero na samym dnie. Okej, no to w takim razie sobie... Ojejku, ale to się ciężko wypływa. Żegnamy naszych widzów, to był pierwszy odcinek z jakże oryginalnej serii Floating Island Survival. Jak chcecie więcej, dajcie łapkę w górę, napiszcie, że by Karolina szybciej skopała tą górkę, bo nie spieszy jej się, musi szukać pretekstów.
Dokładnie tak.
A ja, żebym szybciej wydobył glinę, to wtedy już będziemy mogli zacząć domek w następnym odcinku budować. Będą subować, myślisz?
No mam nadzieję. Niech wspierają nowych i młodych twórców.
Bardzo nowych. I jeszcze młodszych.